Nie ignoruj tego filmu. To nie jest zwykłe wideo, to może być najważniejsze przesłanie Twojego życia. Jeśli czujesz niepokój, pustkę, smutek bez powodu, to może być znak, że niebo próbuje się z Tobą skontaktować. Nie jesteś tutaj przypadkiem. Zatrzymaj się na chwilę i pozwól Bogu mówić do Twojego serca. Zostaw komentarz: Boże, prowadź mnie i daj mi znak. Udostępnij ten film pięciu osobom, które potrzebują Bożej obecności. Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Zostań członkiem tego świętego miejsca, bądź narzędziem Boga na ziemi. To, co teraz czujesz, nie jest normalne. To, co ściska twoje serce w ciszy nocy, to nie tylko emocja. To wołanie duszy. To niebo puka do twojego wnętrza. Twoje łzy nie są niezauważone. Twój ból nie jest zapomniany. Pan mówi dziś do ciebie. Zbliż się, dziecko. Mam odpowiedzi, których szukasz. Duchu Święty, przyjdź teraz do każdej osoby, która słucha tego słowa. Niech Twoja obecność otuli serce, które drży w ciemności. Niech Twoja światłość przebije się przez każdy mur lęku, samotności i wstydu. Panie Jezu, Ty znasz to serce. Przemów. Dotknij. Uzdrów. Wołam do Ciebie w dniu niedoli mojej, bo Ty mnie wysłuchasz, Panie. Psalm osiemdziesiąty szósty, werset siódmy. Panie, czuję się samotna. Mam dość udawania, że wszystko jest dobrze. Ty wiesz, co naprawdę dzieje się w moim wnętrzu. Dlaczego czuję ten niepokój? Dlaczego ta pustka nie znika? Czy to Ty, Panie, próbujesz mnie zatrzymać i przemówić do mnie w tej ciszy? Jeśli tak, proszę, nie przestawaj. Mów do mnie. Przemieniaj mnie. Zatrzymuję się teraz przed Tobą i daję Ci moją uwagę, moje serce i moje łzy. Czekam na Twój głos, Boże. Proszę, daj mi znak. Wiem, że ktoś teraz czuje ucisk w piersi. To uczucie, jakby coś cię zatrzymywało, jakby świat się zatrzymał. To nie jest przypadek. To Bóg zatrzymuje cię, bo twoje życie zmierzało ku przepaści. To, co czujesz, to Jego miłość wołająca o twoje serce. To, co boli, On widzi. To, co ukrywasz, On zna. To, czego nie mówisz nikomu, On słyszy w twoim milczeniu. Powiedz teraz na głos. Jezu, jeśli to naprawdę Ty, daj mi znak. Powiedz to jeszcze raz. Jezu, jeśli to Ty, przemów do mojego serca.
Nie bój się, On jest bliżej niż myślisz. Nie musisz być idealna. Nie musisz być silna. Musisz być tylko szczera. Oddaj Mu swoją prawdę, a On pokaże ci swoją łaskę. Wyobraź sobie, że Jezus teraz staje obok ciebie. Nie z gniewem, ale z czułością. Dotyka twojego ramienia i mówi: Nie bój się. Przyszedłem dla ciebie. Kropka. To, co czujesz teraz, to nie jest zwykła emocja. To Duch Święty daje ci impuls, abyś się nie poddawała. Nie jesteś sama. Nie jesteś zapomniana. Nie jesteś pomyłką. Dziś niebo zatrzymało cały swój czas, aby ci powiedzieć: Jesteś moim dzieckiem. I chcę cię prowadzić. Nie ignoruj tego wołania. To może być jedyna chwila, kiedy twoje serce jest tak otwarte. To nie przypadek, że usłyszałaś te słowa. To nie przypadek, że zatrzymałaś się właśnie dziś. Zostaw komentarz: Boże, prowadź mnie i daj mi znak. Udostępnij ten film pięciu osobom, bądź narzędziem Boga. Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dołącz jako członek, wspieraj tę misję i stój na straży modlitwy. Przyjmij teraz błogosławieństwo. Niech Pan Cię błogosławi i strzeże. Niech rozpromieni swoje oblicze nad Tobą i niech Cię obdarzy pokojem. Niech Duch Święty Cię prowadzi. Niech Jezus będzie Twoją siłą, a Maryja Twoją matką i schronieniem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.